Wyobraź sobie, że masz dziewiętnaście lat i zamiast stresu czujesz tylko jedno, że ta murawa należy do ciebie. Tak właśnie wyglądał występ Jana Faberskiego. Podczas meczu reprezentacji Polski do lat dwudziestu jeden z Włochami, Faberski był absolutnie bezczelny, w najlepszym tego słowa znaczeniu. Nie bał się brać odpowiedzialności, prosił o piłkę, kiwał, przyspieszał grę i wyglądał tak, jakby ten poziom w ogóle go nie przerastał. Po meczu polscy eksperci nie mieli wątpliwości, nazwali go jednym z największych talentów swojego rocznika. Internet zareagował błyskawicznie. Kibice zaczęli pisać, że to może być nowa twarz reprezentacji Polski. Że to zawodnik, na jakiego czekaliśmy od lat. Ale najciekawsze przyszło chwilę później. O Faberskim zaczęły pisać także media z Holandii, gdzie rozwija swoją karierę klubową. Dziennikarze podkreślali, że talent jest ogromny, ale równie ważne jest to, że on ma coś, czego brakuje wielu młodym piłkarzom – spokój. Nie odleciał, nie udaje gwiazdy, nie prowokuje. Ciągle mówi, że chce pracować więcej niż inni. I właśnie dlatego coraz więcej osób w środowisku piłkarskim uważa, że jeśli utrzyma tę pokorę i rozwój, może być jednym z tych zawodników, którzy w przyszłości naprawdę zmienią reprezentację. A ty, myślisz, że Jan Faberski to przyszły lider kadry? Napisz w komentarzu i obserwuj profil, jeśli lubisz takie piłkarskie historie.